Witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, ja jestem Walus, a dzisiaj gramy sobie Block Hunta, czyli takiego na dobrą sprawę hide and seeka. I jest to pierwszy raz od naprawdę bardzo dawna na tutaj e, Hypixelu, więc no nie znam tych map niestety. Ale przynajmniej będzie trochę więcej zabawy. E, oczywiście szukamy doniczki, bo wiemy, że doniczka zawsze była taka e, zajebista. Dobra, mamy to. Okej, mamy doniczkę. Teraz trzeba byłoby się w jakimś fajnym miejscu po prostu skampić. E, tu wiem, że też są tych, te klasy tych, tych, tych e, hunterów, że tak powiem. Kurczę. Nie ma sensu się chyba gdzieś tutaj chować, no bo tutaj no, łatwo zauważyć chyba, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, weźmy sobie gemy, poróbmy. Wow, smoke bombę można też puścić. Fajne, fajne. Fajne, fajne, ale dobra. Idźmy. Spróbujmy gdzieś się po prostu schować w jakimś fajnym miejscu. Dobra, pójdźmy fajerwerkę, pójdźmy wszystko. I lecimy dalej. Wiem, że wy nie macie dźwięków, zaraz wam tu włączę dźwięki. Eee... No i co? No i ogólnie nie ma e, serwera, nie ma nic, więc można by było sobie tutaj pograć w ten oto sposób. Okej, wezmę wam jeszcze tak podgło- podgłośnie. I teraz powinniście wszystko mieć. O, teraz powinniście usłyszeć miałknięcia. Dobra, zrobimy sobie hajsu trochę. Mamy łuk, można sobie szukać. Oczywiście jestem na Mineplexie, nie na Hypixelu. Eee, to chyba błąd popełniłem. Lol. Kurczę, fajerwerk, dobra. No to jest takie trochę unlucky, te fajerwerki. Szkoda, że nie można przeskoczyć jakoś na tamto drzewo. To było zajebiste. Albo na to. Kurczę. Eee, tak patrzę, czy tutaj się da, nie da się niestety. Tu byśmy musieli na to wskoczyć, ale się nie da. Dobra, zostajmy tu. Zobaczymy, może nikt nie będzie tu przychodzić. Czy tu jest dziurka jakaś taka niefajna. Czy tu się da wejść? Tu się da wejść normalnie ze schodków, a to niedobrze. Przydałoby nam się jakkolwiek to zmienić. To też się da normalnie wejść. Ajajaj. Ajajaj. Dobra, wejdźmy tak. Wejdźmy tak. Wejdźmy tu. Okej. Byśmy się tutaj skryli. Tam nas nie widać. Kurczę. Kurczę. Lol, nie można strzelać z łuku. Śmieszna sprawa. Czemu ja nie mogę? Słuchajcie, spróbujmy sobie jeszcze iść tu. No raczej tak śmiesznie, tak zbagowanie. Ale dobra. Joknijmy, tu mamy nad sobą krzaczek. Tam biegnie ziomek. To jest kolejny. Tu jest, to jest niedobre, to jest niedobre. Okej, tak się schowałem, żeby tutaj z tej strony i z tej strony jakby nie być widocznym. Tutaj możemy być widoczni, ale tu jest ziomeczek.
Dobra, trafiliśmy go. Się nie ruszył. Drugi raz. O, wyszedł z gry. O, w ogóle basic boosta użyliśmy, śmieszna sprawa. Ojć. Niedobrze, zauważył nas. Spieprzamy. Okej. Idziemy tu. <laughs> I siema. O cholera. Okej. Nie! Kurde! <laughs> Ajajaj. Szkoda, szkoda. Tutaj obrażenia od wody w ogóle bardzo szybko je dostaliśmy. Dobra, szukamy, szukamy. Eee, to jest najgorsze, jak się nie zna mapy. Schować się spoko, ale gdzie tutaj można by było w ogóle nie wiedziałem, że można się tak fajnie podbijać. Tak jak on to zrobił, tak wiecie, że tak... O, w ten sposób. Że to jest sztos. Dobra, tu piecyki, nie ma raczej. To wszystko trzeba lać po prostu. Może się trafi. Wow. Wygraliśmy, spoko. E, ogólnie taki luźny odcinek dzisiaj z takiego hide and seeka, ze względu na to, że po prostu nie ma serwera i tak dalej, że też tam prace sobie nad nim są, a chciałbym, żeby po prostu odcinki się pojawiały. Dlatego właśnie e, lecimy. Wow, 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 wow. W sumie dobrze, że zmieniliśmy lobby, bo tutaj mamy jakieś fajne T N T, można się powysadzać. Wow. A w sumie kiedyś oglądałem Hide and Seeka, tylko nie pamiętam, kogo ja to oglądałem. I tam pomiędzy rundami jedna z osób mówiła suchara. Także może też powiem, bo muszę się zastanowić jaki. Hmm. Możecie podawać mi suchary na P V na Discordzie, żebym miał na przyszłe odcinki. <laughs> A w tym momencie się schowajmy. Czy tu też da się zrobić tak zajebistego parkura? Da się, proszę bardzo. Da się. No i tu się da wyżej. No i tutaj się da wyżej. Zwiedźmy. E, dobra, schowajmy się w jakimś fajnym miejscu. A tu się da do góry na przykład zboostować? Nie. My się nie damy rady zboostować do góry, ale damy radę wejść tak. Sztos. Weźmy na przykład stąd poszli tam jeszcze. Dobra, zamknijmy, rzućmy tym. Ojć, to nie był za dobry pomysł chyba.
Tak, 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 tak. Tak i tak na przykład jeszcze. Proszę bardzo. No to jest tak dobra kampa. Przecież oni tu chyba nawet nie doskoczą do tego, chyba że użyją tego boosta swojego do góry. Wtedy okej. Eee, dobra. To tutaj postoję, póki nie ma nic ciekawego i po prostu jak coś to wymyślę suchara. <laughs> Dobra, słuchajcie, wymyśliłem chyba. Słuchajcie. Jak śpi świnia? Na boczku. <laughs> Dobra. Jest suchar, jest suchar, także przejdźmy dalej. Świnia śpi na boczku. Rozumiecie, bo świnia, bocz... No. Nigdy więcej odcinków z Hide and Seeka, nie? <laughs> Dobra. Ogólnie nuda, nie ma tu, nie przyszedł tu do, do mnie nikt. W sensie rozumiem, no bo nikomu się nie chce pewnie parkura robić. Eee, ale sobie tutaj będę miałkał, będę sobie brał fajerwerka, strzelał. W ogóle tutaj gościu zabija cały czas eee, ten real cheese, on cały czas zabija, więc tutaj grubo. Dobra, wszczemy fajerwerkiem. Strzeliśmy fajerwerkiem i nawet nie było dźwięku, śmiesznie. Okej, siedem alive, sześć alive. Więc jestem w top sześć najlepszych chowających się. Patrzcie, używamy fajerwerka, on leci chyba do góry gdzieś, o cholera. O cholera, czyżby pierwszy przyszedł? Ale patrzcie, zużyliśmy wszystkie fajerwerki, wszystko zużyliśmy. Oj, chyba zobaczyli fajerwerka, to nie było za mądre z mojej strony. Ajajaj, ajajaj. Nie wiem, czy miałkanie w tym momencie jest dobrym sposobem. Trzy minuty, słuchajcie, trzy minuty sześciu żyjących. No fajnie by było, jakbyśmy przyszli jako ostatni, jeszcze wygrali, to by było już w ogóle sztos. Ale okej, dwie minuty osiemdziesiątych, nie wiem ile to jest dokładnie, ale okej. Eee, nikt tu nie idzie, nikt, dobra. Miałczymy sobie dalej. No i słuchajcie, yy, pytaliście o serwer. Ja też nie wiem dokładnie, kiedy on będzie. Chciałbym, żeby po prostu on był dopracowany jakkolwiek. E, I tak dalej, i tak dalej, żeby on był po prostu fajny. E, zostało kilka rzeczy tak naprawdę do zrobienia, więc może koło tego dziesiątego powinien być start. Zobaczymy. Ja też się będę starać, żeby po prostu ten serwer był jak najszybciej. E, a przez ten czas będę właśnie grać jakieś takie moje e, giereczki, jakie gram codziennie, czyli na przykład w następnym odcinku będzie Master Building, e, tutaj albo, bo chyba na Hypixelu też jest, e, albo właśnie tutaj na Mineplexie i tak dalej, i tak dalej, po prostu tak, żeby tutaj było fajno i żebyśmy mogli sobie właśnie fajnie, przyjemnie tutaj grać. A my sobie miałczmy dalej. Dwa, dwie, dwie minuty zostały. Słuchajcie, myślę, że jeszcze jedną mapkę byśmy mogli pograć w sumie. Jeszcze jedną mapkę byśmy mogli jeszcze pograć. Czy tutaj już dziesięć minut mi pokazuje. W nie jak utnę troszeczkę, to będzie jakieś dziewięć. Zobaczymy. Miałknijmy, miałknijmy.
Nie wiem ile trwa tu runda, chyba pięć minut. O cholera. O cholera, niedobrze. Cztery osoby przy życiu od nas. Lol water. Dobra. Słuchajcie, no tam gościu chyba parkura robi. A mu się chyba coś nie udało i odechciało mu się. Słuchajcie, cztery osoby przy życiu, półtorej minuty, więc fajno. Powinniśmy raczej chyba wygrać. Nie, nie, nie widzę tutaj innej możliwości, żebyśmy po prostu nie wygrali tej gry. Także wygraliśmy jako chowający, także fajno, fajno. Podoba mi się. Słuchajcie, jedna minuta. Kurczę. My sobie miaczemy, zdobywajmy sobie te gemy. W sumie potem można chyba jakieś właśnie większe klasy tam jak się jest szukającym dostawać i tak dalej. Tam z kompasem coś było, że po prostu ma się kompas i on bierze i tak tch, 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 jak się jest blisko, nie? Taki dźwięk oddaje. E, także no. Dobra, czterdzieści sekund, to jest już fajne wyzwanie. Dobra, raczej już tu nikt nie przyjdzie, tam jeszcze jest jakiś ziomeczek, przynajmniej był. Tam też jest jakiś ziomeczek, też tu się może zbliżyć, ale już raczej parkura w trzydzieści sekund nie zrobi. E, a przynajmniej tutaj nie zaskoczy, chyba że właśnie użyję tego swojego boosta, o którym nawet nie <laughs> wiedziałem, że tutaj taki zajebisty boost jest. Że to jest milion I Q. Dobra, trzydzieści sekund. E, w sumie można by byłoby już zbiec. Także sobie zbiegnijmy. dwadzieścia sekund. E, o, więc co możemy zrobić stąd sobie na przykład strzelać do ludzi, których nie ma. Swoją drogą, o. Nie, to jest owca. Dobra, strzelamy po prostu. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, pyk. Trzy osoby wygrały, G G. No i w sumie spoko, w sumie spoko. W ogóle tam widziałem, że jest takie zejście jeszcze na dół i tam można sobie fajnie pochodzić, więc całkiem sztos. Całkiem sztos, dobra. Voting time, my sobie najpierw przejdźmy tutaj. O, tu właśnie mamy te klasy wszystkie. No, mamy te klasy, to jest fajne. E, ale okej, tutaj mamy też hiderów, że tak powiem. Nie wiem do końca co dają te rangi. To jest dosyć ciekawe też. Okej, ale jesteśmy jako e, chowający się i właśnie tutaj są owieczki. I te owieczka robi, że jesteśmy chowający się, te, że właśnie jesteśmy tutaj szukającymi. Ja wolę się chować, bo to jest fajniejsze. O tak, słuchajcie. Oj tak, tak, to jest chyba najbardziej popularna mapa tutaj. E, przynajmniej ja ją najlepiej znam. Ciach, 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 ciach. Tutaj się wychodziło. Tutaj się robiło tak. Tutaj się robiło tak. Tutaj się robiło tak. I tutaj się było bezpiecznym. Taką kampę się tutaj ogarnia. No i zobaczymy, czy się uda. Weźmy sobie smoke bombę. Drugą. Fajerwerka i miąknięcie. I lecimy. Fajerwerka jeszcze nie możemy. Ale leży ziomeczek tam jakiś. Złoty. To mamy srebrnego ziomeczka.
Okej. <laughs> Okay. Jak to kury biegają. Okej, tak mam napięty łuk, bo chciałbym tutaj kogoś strzelić. Nie ukrywam. Aj, było blisko, było blisko. Okej. Nie, bo to pszczoła jakby się baguje, tylko że tak jakby była. O, trafiliśmy. Trafiliśmy. Kurczę. Dobra, coś tutaj trzeba znaleźć. Ta kura nie, raczej nie. <laughs> Kurwa, gościu strzałem w głowie tam w ogóle. Nice. Ajajaj, misnęliśmy. Chodź tu jest ziomek. No to lagi takie są niefajne. O nie, gościu ma kompasa. Niefajnie. Dobra. Tu możemy się wcelować. Okej, ten zrobi parkura tu. No i patrzcie, jesteśmy niewidzialni. Oj, niedobrze. Oj, niedobrze. Okej, też tak trzeba strzelać, żeby nikt nie widział, nie? Że strzelamy. Okej. Dobra, to się patrzy. To możemy? Nie. Dobra. Dobra, dobra. No strzelajmy, tak. Co jest zbyt obvious, no bez przesady, kurczę. Bez przesady. Okej. Ojć. Ojć. Oj, zaraz jeszcze muzyka się włączyła. Oj, to znaczy, że będzie źle ze mną. Dobra, ale to coś nie ogarnę, że tutaj takie coś jest. Polecam tą kampę ogólnie, bo tutaj jest, nie zawsze ludzie wiedzą właśnie, że można się schować. To jest całkiem fajne miejsce właśnie. Macie całą mapę na dobrą sprawę, taką do zobaczenia. Więc fajne, fajne. Dobra, trzy minuty zostały. Ten to jest debil faktycznie. Ten sobie chyba czwarty raz już obok mnie przebiegł, więc... Dobra, lecimy. No i powiem wam, że jest grubo. Oj, oj, oj. O, wow. Dostaliśmy. O chuj.
Nie, umarliśmy, kurczę. Szkoda, że nie ma pokazane, ile mu życia zostało. Ajajaj. Mogliśmy się nie ruszać, bo on w sumie nas nie zauważył. Kurde. Szkoda. Szkoda, szkoda. O! A, myślałem, że tu gościu kogoś lał, ale niestety nie. Dobra, lećmy tu. To naprawdę nie potrafię stąd skoczyć na ten balkon? Okej. Czy tam się da wejść? Chyba nie. Aby się dało, to by było zajebiste, bez kitu. E, dobra. Nie wiem, czy płotkiem można być, wątpię. No trzeba bić ten na górze. Dobra. Mamy to, mamy tutaj te. Raczej wątpię, że ktoś był tutaj, no. To takie bardzo nieoczywiste te bloczki niektóre są. Tam ktoś miałknął w ogóle tutaj. Przynajmniej tak mi się wydawało, nie wiem, nie działa mi prawa słuchawka, więc to może być trochę przypał. <laughs> No, nie działa mi prawa słuchawka, ostatnio się zepsuła. Ale na szczęście cokolwiek słyszę. Już tak patrzę z boku. Ale nie, niestety. Niestety nic tu nie znajdę chyba. To w ogóle jest takie obvious. Takie wybuchanie po prostu dosłownie wszystkiego. Patrzcie, został zabity przez kill command. Lol. Śmieszna sprawa. Chociaż... To owieczka co tak skacze? Lol. No tak normalnie skaczą? Tak zajebiście szybko? Spoko. Dobra, tu nic nie ma. Chyba. Tutaj też drewienka raczej są clear. To też jest raczej clear. Kowadła. Trzeba by kogoś znaleźć, no kurczę. Dwóch żywych. Trzeba po prostu tutaj przytryhardować troszeczkę. Mm. Bo raczej jak się chowasz, to nie patrzysz tutaj na, na to, gdzie się inni chowają, tylko raczej szukasz swojego miejsca takiego bardziej. Też mogłem, e, przynajmniej ja tak mam. Można by było właśnie tutaj się przypatrzyć ludziom. Tu jest w ogóle fajne to, że dałoby się jakoś na ten dach wejść. Ty, można sobie zobaczyć skrytkę na kolejne kilka walk. Czy tam po prostu rund. No nie, no tutaj nie ma szans. Ale tam na przykład jakby na to wskoczyć, czy dałoby się? Nie, bo tu nie ma wyjścia jako tak. Dobra. Stąd też się nie wyskoczy tak daleko. Ajajaj. A szkoda, że na przykład takiego bardzo parkurowego wejścia nie ma. Tu? Tu? Dobra, niestety, znaleźli. <laughs> To się niestety, no ja wygrałem niby. Więc e, jest clear. Więc jest git. E, słuchajcie, to by było na tyle, tylko wyjdźmy od tych fajerwerków, bo one są już straszne, po prostu wyjdźmy sobie hub. E, no i co? To tyle w tym odcinku dzisiejszym. E, tutaj widzicie, wrzucam te odcinki codziennie, więc mam nadzieję, że e, zostawicie tutaj łapeczkę w górę za to. No i co? No i to by było na tyle. E, subskrybujcie, łapkujcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i oczywiście powiedzcie mi, Z jakiego trybu nagrać kolejny odcinek, no bo póki nie ma serwera, to można właśnie sobie tutaj ponagrywać z różnych fajnych trybów, więc możecie pisać, z jakiego trybu nagrać kolejny odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!